Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na małe Get Ready With Me. Zacznę sobie od bazy Keep It Perfect. Keep It Perfect od Wibo. Jest to taka baza nawilżająca po beżowej konsystencji. Nałożę sobie ją na całą twarz. Face Adapt od Christian Laurent. Mam gąbeczkę, która jest w ostatnim haulu, już ją sobie zmoczyłam. I zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. No, układam sobie troszeczkę tego podkładu. Ładny żółty kolor. Wiecie co, użyję sobie. Mam paletkę z Eveline, tą dla Biedronki i chciałam ją dzisiaj użyć. Chciałam zrobić coś w tym stylu jak ten mój golf, który widzicie, żeby były takie mniej więcej kolorki zachowane między brązem a brudnym różem, a tutaj w tej palecie właśnie takie są. Podkład, powiem Wam, bardziej taki krem BB niż podkład. Nie ma jakiegoś zbyt mocnego krycia. Zrobię go jeszcze tutaj troszkę, bo albo go gąbka zjada, albo rzeczywiście nie jest zbyt treściwy. Może sobie go troszeczkę tutaj resztków na... Wiecie co? Spróbujemy zrobić inaczej. Ja sobie go zobaczę, czy da się dołożyć. Nie, on po prostu taki jest, słuchajcie. Nawet jak się go chce palcem nałożyć, to on no nie ma zbyt dobrego krycia. Ale idę dzisiaj do pracy na zmianę nocną i będę miała maseczkę przez cały czas, więc właściwie to jest mi to obojętne w tym momencie. Korektor Eveline Cosmetics, jest to ten Liquid Camouflage. Nałożę go sobie tutaj odrobinkę. Nie mogę nałożyć za dużo korektora z racji wieku, tylko że mi się tutaj będzie zbierał w marchach, a tego bym nie chciała. Puder pod oczy to My Secret Under Eye Smoothing and Fixing Powder. Mam ten drugi puder bananowy, ale nie bardzo chcę go użyć pod oko. Jakoś nie za bardzo ufam. Biorę sobie taki dość puchaty pędzel. Też nie mogę nakładać gąbeczką, bo sądzę, że to się po prostu źle kończy na takiej już skórze, która ma tutaj pod oczami jakieś zmarszczki mimiczne. Może nie pierwsze, bo już zmarszczki mam. Więc po prostu delikatnie go na całą resztę. Właśnie ten Banana Blast to jest z Max and More z Action. Pokazywałam go też w haulu. Ma piękny żółty odcień.
I takim dość dużym kabuki sobie go nakładam, tak wtłoczę w całą twarz. Jeszcze troszeczkę. Zmatuję sobie tutaj tą strefę T. Mam właśnie pustą strefę T, więc ona mi się dość mocno wyświeca. Powiem Wam, że ładnie zmatowił skórę ten bananowy puder. Zobaczymy, czy do końca nagrywania będzie się to dalej trzymało ten mat, czy już się zdąży moja skóra wyświecić. Bronzer to Bell z Biedronki Sun Bronze. On jest w ciągłej sprzedaży. Ja już tutaj sięgnęłam tenka. Używam go, kiedy nie jestem popalona i używam jasnych podkładów. Ma bardzo fajny kolor. Powiem Wam, te bronzery, no Bell wie, jak robić bronzery, więc tutaj można brać w ciemno. Czy to z tych kolekcji limitowanych, czy ze stałej sprzedaży. Pięknie wyglądają. Nie są ani za ciepłe, ani za chłodne. No właściwie w sam raz, więc jak najbardziej Wam polecam. A róż. To jest Focallure Face, no zwykły róż. Taki marmurkowy, bardzo ładny, on jest rozświetlający. Nabieram sobie troszeczkę i gdyby nie to, że on nie ma takiej złotej poświaty, to można by powiedzieć, że byłby pięknym zamiennikiem Narsa Orgasm. Ale właśnie Nars Orgasm ma taki właśnie złotą poświatę, ten tego nie ma, ale bardzo ładnie wygląda, bardzo świeżo. Czy to będzie widać, ale bardzo ładny, rozświetlający róż nałożony. Troszeczkę przygasiłam światło, więc powinno być lepiej widać. Pokazywałam Wam w ostatnim haulu Bright Almond Cookie dla Biedronki. Wezmę sobie jeden z nowych pędzelków, tutaj to jest Shein. Taki tego typu pędzelek. Nabiorę go sobie tutaj. Zobaczymy, czy na tej przypudrowanej. No, słuchajcie. Ktoś tu mówił, że go nie widać. No, nie wiem, czy go nie widać. No, ja go widzę. Pięknie wygląda, jest no tak jak mówiłam, ma różową poświatę z różowo-złotym.
Nie no, jest widoczny. No nie można <laughs> powiedzieć, że nie jest. Wiecie, ja nie mam jakiejś tutaj super dobrej ostrości i świateł poustawianych, tak jak są często w filmach już youtuberek, które mają zaawansowane ustawienia i już pracują na YouTubie lata, ale no chyba nie możecie się nie zgodzić, że to jest widoczny rozświetlacz. No proszę. Także no jak dla mnie z Malo miała rację. Pięknie widać. Wiecie co, za oknem wyszło słońce. Jeszcze przed chwilą była taka śnieżyca, że nie było widać nic. Po prostu wyglądałby się świat miał zaraz skończyć. Kolejnym krokiem będą oczywiście brwi. Kredeczka Eveline, co tu dużo mówić, Micro Precise Brow Pencil. Najpierw sobie troszeczkę wyszczotkuję te moje brwi, bo one tutaj się gdzieś tam pobrudziły podkładem i pudrem. Ok, wyczesałam je do góry, mam tutaj resztki laminacji. Dobra, i słuchajcie, zrobimy sobie tak, ponieważ mam ten pisaczek. Chciałam go użyć, <laughs> tylko wiecie co, trochę się boję, bo nigdy nie miałam takiego pisaka i nie wiem, jak to wyjdzie. Więc najpierw tutaj zaznaczę kontur. Nie wiem, czy ten pisak nie będzie jednak za ciemny dla tych moich brwi. Więc może zacznę sobie od tyłu, czyli od tej części. Ok. To jest... O, będzie to widać? O, widzicie, taki grzybek pokazywałam Wam. Dobra. No, coś tam widać, nie? Staram się jakoś nie przyciskać, żeby kontrolować ten tusz. Trochę ciemny, nie? Dobra, słuchajcie, wezmę sobie, póki to jest jeszcze takie Ok, może zostawmy ten tył taki. Tutaj sobie zrobię, a ten przód po prostu przejadę tą kredką, żeby troszkę rozjaśnić przody. Wiecie co, ona fajnie maluje, tylko tyle, że chyba ten dark brown jest po prostu za ciemny. Takie srogie brwi. Więc może powinnam zobaczyć, czy nie można kupić jaśniejszego tego tuszu, czy tej kredeczki. Pisaka. Pisaka. Ok, no to resztę wypełnię sobie po prostu tym jaśniejszym. Powiem Wam, nie wygląda to naprawdę źle. Trochę się zamazują mi te włoski, wiecie, te narysowane. Ale fajnie, bo tak, da się kontrolować ten pisak. Nie trzeba już tu nic wypełniać. No, to jest to moja brew, która zazwyczaj jest rebeliantką. Zazwyczaj to mam ładnie wyrysowaną, a ta zawsze problem, zawsze problem. Ale wiecie, jak to mówią, brwi to są siostry, ale niekoniecznie bliźniaczki, <laughs> więc na tym bazuję. Okej, zostawmy to tak. Utwardzę sobie żelem. Jest to znowu Eveline Brow and Go. Taki przezroczysty żel. Oczywiście brudna szczoteczka zabrudziła ten żel i jest taki troszeczkę lekko brązowy, ale to nie przeszkadza zupełnie w niczym. I sobie przejadę tutaj po tych włoskach. Ok, no i czekamy, aż wyschnie. No dobra, słuchajcie, to może tak, jak już tutaj, zanim zacznę usta, Eveline Cosmetics znowu Oh My Lips, Oh My Lips, to jest ten taki błyszczyk powiększający usta. Nałożyłam sobie bazę, to jest nowa baza z Bell, oczywiście z kolekcji limitowanej Prime, Shadow Prime, to jest edycja Moist, czy jakaś nawilżająca. Słuchajcie, poluję na resztę kosmetyków, no na razie złapałam tylko tą bazę, ale chcę wypróbować jeszcze ten puder. Dobra, ona jest taka, słuchajcie, lekko beżowa, troszeczkę wyrównała tutaj kolory. Biorę sobie pędzelek taki szpiczaty tutaj. I Jezu, zapomniałam wam powiedzieć. Pure Soul dla Biedronki. Biorę sobie kolor Dreamer, to jest taki zwykły beż. No i jadę pod łukiem brwiowym, nakładam sobie ten kolor. Tak. Kolejny kolor to będzie Shadow. Tutaj taki brąz, średni, średni brąz. Ok, będzie taki mały mordochwyt. Wzięłam sobie kilka jeszcze pędzelków, bo w tej kolekcji akurat, którą mam z Shein, niestety, ale nie ma za dużo takich puchatych pędzelków. I daję go sobie w zewnętrzny kącik. Wiecie co, na tej bazie ten cień tak ładnie się chwyta, nie robią się plamy, tylko że troszkę tak tempo idzie pędzel. No to nic. Zaraz zobaczymy. No, w kamerze może to wyglądać, że tu jednak jakieś plamy są, ale na żywo tego nie ma. Rozblenduję sobie ten kolorek kolorem Vitality. Tutaj jest taki, czekajcie, o może tak. Vitality to jest tutaj ten kolor na środku.
No i tutaj mamy już jakby pierwszą część. Ja sobie wezmę jeszcze czysty pędzelek i sobie tutaj troszeczkę to wszystko bardziej doblenduję, bo jeszcze gdzieś tam, wiecie, jeszcze nie do końca to jest to, co mi się widzi, ale okej. Biorę sobie kolorek Pride, to jest ten tutaj. To jest taki, słuchajcie, między fioletem a brązem, taki specyficzny i nałożę go sobie paluchem, bo takie kolory chyba najlepiej wchodzą na palec. Albo i nie. Spróbujmy inaczej. Wezmę sobie syntetyczny pędzelek i spróbuję ten cień tutaj tym pędzelkiem po prostu nałożyć. Też wcale nie lepiej, no ale niech będzie. Dobra, wracamy do palca, chyba będzie lepiej. Powiem Wam, że myślałam, że jakoś to będzie szło przyjemniej, ale jakoś tak nie jest. No dobra. Powiem Wam dzisiaj strasznie tutaj, widzicie, opuchniętą powiekę i ona inaczej zupełnie się układa. Przypuszczam, że znowu pogoda. Biorę sobie cień Emotion, to jest takie złotko tutaj, też na palec. Próbuję po prostu jakoś połączyć te cienie, bo trochę mi się to tak średnio podoba. Widzicie, jak jest opadająca powieka i połowy cieni nie widać, no to też nie ma czego oczekiwać jakichś nie wiadomo jakich cudów, nie? Dobra, moje długie pazury nie pozwalają na to, żeby jakby dalej sobie tutaj zajechać. Okay. Wracam do pędzelka, o, troszkę go sobie oczyściłam i biorę kolor Innocent. To jest taki zwyczajny szampański beż. Takie delikatne, no może tak bardzo jaśniutkie złotko. I go sobie tutaj umieszczę, żeby o, troszeczkę Rozjaśnić i połączyć tutaj te kolory. Ja, słuchajcie, zajeżdżam sobie zawsze tutaj ciut wyżej z racji tej właśnie mojej opadającej powieki, bo wydaje mi się, że wtedy oko się nam bardziej tutaj otwiera. Nie wiem, czy wy też tak macie. Oczywiście pytam osób, które mają opadającą powiekę, czy też tak robicie. To jest trik zapożyczony od Nikkie Tutorials. Ładnie to wygląda teraz razem, ale jeszcze jest kwestia dopracowania. Wiecie co, spróbuję tym złotkiem wjechać jeszcze tutaj bardziej. I jeszcze raz tym Pride, tym takim ciemnym, który nakładałam jako pierwszy błyszczący. Jeszcze raz go tutaj poprawię. I tutaj, tu mi się w ogóle zjadł ten pierwszy cień matowy. Chyba będę musiała do niego wrócić. No i tak też zrobię. Dajcie chwilkę. Czym ja go nakładam? Mam tutaj, proszę. No to biorę sobie ten kolor Shadow. I go tutaj jeszcze raz nakładam. Wezmę sobie taki pędzelek, kuleczkę i zjadę sobie tutaj na dół, o, łącząc ten dół i górę. Cały czas działam tym kolorem Shadow, tym pierwszym takim matowym. Chcę go tutaj umieścić. No i na drugim oku dokładnie to samo. Ok. No, wiem, że nie wygląda to może teraz jakoś super atrakcyjnie, ale zaraz sobie to wszystko powyciągamy. Ok, wracam sobie do koloru Vitality, czyli tego tutaj po środku. Tak jak tutaj górną rozblendowałam, no to teraz sobie tę dolną będę również tak rozciągać i łączyć górę z dołem i ciągnąć, żeby szło nam to troszeczkę, o właśnie w ten sposób. I tutaj robię dokładnie to samo.
Powiem wam, że takie kolory pięknie wyglądają do zielonych oczu. Wyciągają zieleń, widzicie to? Takie właśnie niby brązy, ale one są takie trochę z fioletem, trochę ciepłe, z różem takim brudnym. No, nie podoba mi się dzisiaj ta powieka, strasznie to wygląda, no ale taki mój urok. Jedno oko ładne, drugie średnio. Wracam sobie tutaj do tych pędzelków takich z tą resztką. Próbuję tutaj gdzieniegdzie tak wyciągać sobie ten kolor. No i wracamy sobie do pędzelka, którego używam na początku, do tego całkiem jasnego cienia i odcinam sobie tutaj o w ten sposób. I w drugim oku również. I to nam tworzy taki, wiecie, lifting, nie? Taki lifting, tutaj troszeczkę rozchmurzę to. Wracam do mojego płaskiego pędzelka. Wyczyszczę go sobie i biorę sobie kolorek Energy. To jest taki, może być pomarańczowy, błyszczący cień. I sobie tutaj wjeżdżam. I też mi ładnie podbije tęczówkę. Wszystkie takie przeciwstawne kolory, właśnie pomarańcz, rudości, takie brązy rude i tak dalej. Wszystko to, co jest przeciwstawne do chłodnych kolorów, czyli do zieleni, będzie ładnie podbijało. Wiecie co, spróbuję palcem. Biorę sobie na palec. O, gdzieś tutaj jest. No, prawie go nie widać. I o. Kamera tutaj troszeczkę zjada nam ten kolor. Wezmę ten kolor Spirit, taki różowy, też błyszczący, ale nie foliowy, bardziej taki metalik. I jeszcze go tutaj, o, tutaj go podciągnę. Może go dodam gdzieś tutaj jeszcze połączę. Tutaj to go tak nie bardzo widać.
Jeszcze raz Innocent, czyli ten taki szampański, żeby rozjaśnić tą część. Wracam sobie do kuleczki i kolor Shadow. I tutaj ten dół łączę ten mat z tym błyskiem. Czy ja chcę tu jeszcze coś przyciemnić? Mam sobie taką małą kuleczkę z tego nowego zestawu. Biorę kolor Mind. Właśnie jak łapałam tą paletę, to sobie tutaj tak przejechałam. I tutaj troszeczkę, troszeczkę. Nie mogę za bardzo, słuchajcie, bo o, zrobi mi się tutaj haczyk, więc zaraz będziemy to rozblendowywać, tylko muszę się pozbyć tego, co mam na tym pędzlu. No i to u mnie tak to wygląda właśnie z takimi różnymi kreskami. Nie nadaje się do tego, bo widzicie, co się robi? Tutaj taki haczyk. Więc ja to muszę jak najszybciej rozetrzeć. No więc tak to zostawimy. Biorę sobie jeszcze raz ten pędzelek, ale już nic na nim, tylko rozcieram to, co jest. O, tu jeszcze mam. Więc już więcej nie zrobimy. Jeszcze raz ten, którym nakładałam ten taki Vitality łososiowo-brązowy cień. Tutaj sobie muszę troszeczkę dołożyć. No mam takie smutne to oko przez tą tutaj powiekę, no ale cóż, tak to zostawimy. Ok. Tusz do rzęs, no, ta limitowana wersja znowu Bell, ta świąteczna, cukierkowa. Nazywa się to Giant Cookie bodajże. Tak, Giant Cookie maskara. Duża szczotka, ale mała to rękojeść. Powiem Wam, że ja boję się trochę takich szczot dużych, bo zawsze się umarzę. Dobrym sposobem, żeby się nie pobrudzić, to po prostu odchylić głowę do tyłu i po drugie nie robimy takie miny głupie. To też jest Bell dla Biedronki. One są w stałej sprzedaży, to jest 03, kolorek taki chłodny, nudziakowy róż, można powiedzieć. Ostatnio wolę kremowe pomadki niż matowe. Zawsze można je dołożyć i są bardziej komfortowe, zwłaszcza zimą.
A na górę Shiny Liquid Lips, to też jest właśnie w stałej sprzedaży błyszczyk Bell. Ok, no i tak się prezentuje cały makijaż. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Potrzebowałam czegoś takiego, wiecie, troszeczkę się tak podbudować. No i co? No i chyba tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, jeżeli dacie łapki w górę, jeżeli zasubskrybujecie. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam udanego dnia. No i trzymajcie się. Pa.